Witamy Was, moi drodzy, bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Dzisiaj Outlast. Muszę się poperfumować, żeby, moi drodzy, żebym nie zaśmierdział tym smrodem, który nas czeka. Już kontynuujemy. Dawno nie było odcinku z serii Outlast. I moi drodzy, wybaczcie, wybaczcie. Próbuję tutaj odłączyć sobie podgląd kamery, tak. Włączam tutaj stoper, że zaczynamy. Co dzisiaj się będzie działo, tego nie wiem. Mam nadzieję, że nie będę musiał biegać jak open. Dobra, nowe zadanie. Dotrzyj do radia w więzieniu. No dobra. Zamknięte, a jakby inaczej. Jak to było? Co my tutaj robiliśmy? Naciśnij i przytrzymaj lewy przycisk, aby otworzyć. No przecież o tym to wiedziałem. Dobra, tutaj zakręciliśmy kurek. No to chyba musimy iść tutaj. Chyba tak. Dobra. Gaz jakiś nam wpuszczają. Ja pierdzielę. No nie no, znowu słyszę tego zjeba. Kucnij. Kurwa, no przecież go słychać. Tu nie ucieknę. Już myślałem, że tutaj idzie, nie? On gdzieś jest, on gdzieś tu jest. Dotrzyj do radia. On jest tutaj na pewno. Ja pitole, co to jest? Nic nie widzę w tym noktowizorze, po prostu nic, nie? Przecież ja jestem w tym samym miejscu, gdzie byłem.
O nie! Spierdalaj, łysoryju, wstawaj! Szybko, otwieraj! Idź! Szybko, zamknij te drzwi. Ale ścina teraz gra. No nie, no niedobrze, niedobrze. Szybko wchodź. Co się dzieje? Zamyka się, dobra, uciekliśmy przed zjebem. Tak czy nie? Ja pitole, no nieźle, no. On nie ma siusiaka? On nie ma gacie. Dobra, idziemy. Bateryjka, bateryjka. Dobra. Dlaczego mi tak ścina? No ja tego nie rozumiem. Zawsze ścinało, ale dzisiaj to już mi się to nie podoba. Przynajmniej odpoczniemy od debila. Kolejne przejście. Zapisywanie. Czemu nagle takie zapisywanie? Czy ja coś kliknąłem? Chyba nie. A może to jest koniec gry? Tak, na pewno. Czemu my cały czas chodzimy na boso? Ja pierdolę, co to jest? Czy to jest wyjście na dwór? Tak. Kurwa, debil w końcu znalazł wyjście na dwór. Ja jebie, co za mgła. No nie, no ja nic nie widzę. Nic, a nic. No nie, no nie, no nie. Gdzie jest ten debil? Musimy się gdzieś ukryć. Ja nic nie widzę.
Jest wyjście jakieś. O kurwa, ktoś tu. Fuj, o fuj. O fuj, o fuj, o fuj. Dobra, dobra. Czy da się tutaj wyskoczyć? Płot przeskoczyć? No co za baran. No ja bym to przeskoczył. No dobra. Nie mogę się ruszyć. Nic nie mogę zrobić. Co jest? Co jest? Aha. Nagle teraz gościu załapał. Dziwne dzisiaj. No to jest pozamykane. Gościu, no patrzcie. Klikam mu, żeby to otworzył. I baran nie otwiera. Musimy poszukać innego przejścia. Nie, nie było się nigdy w Kochlewie. To się nie wie, że się skacze. O, jest. Ja pitole, nic nie widzę. Ja szedłem wzdłuż płotu. Super. Fajnie, że ktoś tu przed chwilą był. W zakrwawionych. Ja pierdolę, co jest? Co jest? Co to było? Ktoś mnie popchnął? Kolejne przejście. Fuj. Kucnij. No. Znowu przycięło. No gościu, jeżeli dzisiaj tak będziesz biegał, to zginiemy. I to nie przeze mnie. Idziemy po tych śladach, których nie widać. Co jest? Co jest? Co jest?
To jest straszne, chyba wolałbym być w środku. No nieźle. Gościu wykitował. Za dużo się piło. Przejść przez te krzaczyki. Jest tyle krzaków, że nie może nawet przejść. Ja pierdolę. No, wkurzające. No wiem, że tam muszę teraz iść. Jeszcze nic nie widać, nawet w tym